Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Artem i witam was dzisiaj serdecznie na swoim kanale. Więc dziś chciałbym porozmawiać o tym, dlaczego uważam, że ty musisz zostać w Polsce. Zanim zaczniemy, proszę bardzo, zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzach niżej, co myślisz, zostań do końca filmiku, to mi bardzo pomaga, a my teraz lecimy. Więc od razu chciałbym powiedzieć, że będę mówił z własnego doświadczenia i dostaję od was dużo komentarzy, w których po prostu dużo osób pisze mi o tym, że mieszkają w Stanach Zjednoczonych, że jednak im tutaj się nie bardzo podoba, że w Polsce jest lepiej, że nie wiem, ktoś tutaj mieszka 30 lat i chce wrócić do domu i że miała być przygoda na 2 lata, ale jednak został tutaj na 30 lat i trochę żaluje. Ktoś mówi, że ja bym nigdy nie mieszkał w Stanach Zjednoczonych, nawet że jeżeli by ktoś mi zapłacił za to. Więc chciałbym dzisiaj akurat porozmawiać, jakie osoby po prostu nie muszą tutaj jechać. Więc po pierwsze, jeżeli uważasz, że tutaj rosną pieniądze po prostu na drzewach i że jest tak zajebiście mieszkać, to nie jest prawda. Sprawdź mój filmik Polska USA, dlaczego chcę wrócić do Polski, ale też nie chciałbym tutaj bardzo przesadzać i mówić jakoś negatywnie. Ja bardzo jestem za Stany Zjednoczone, ja uważam, że Stany Zjednoczone to jest piękny kraj, dla mnie to jest naprawdę super kraj, w którym lubię mieszkać i po prostu to, co widzicie często na YouTubie albo to, co widzicie na Instagramach, to nie jest całkowicie prawda. Od niektórych osób, ja mam taką historię, kiedy mieszkałem w Los Angeles, miałem sąsiadkę i sąsiada i ta sąsiadka właśnie miała bardzo dużo zdjęć na Instagramie, kiedy przytulała Billie Eilish albo Miley Cyrus albo Robert Downey Jr. albo wiecie, takich gwiazd. Chodziła ciągle na jakieś kinopremiery i miała mnóstwo zdjęć. I dopiero jak ja po prostu wjeżdżałem do tego mieszkania, myślałem, kurczę, z kim ja będę mieszkał. Ale później jak się okazało, że ta dziewczyna tak naprawdę nie miała normalnej pracy, zarabiała jakieś $2000 w Los Angelesie, chodziła na jakieś randki ciągle z jakimiś chłopakami, które po prostu dawali jej pieniądze i wiecie, no nie było to bardzo super. I ja pamiętam, jak ona wchodzi do mnie w styczniu w tym roku do mojego pokoju i mówi, że Artem, ja zrobiłem tylko $1000 w tym miesiącu i nie wiem, jak ja będę płaciła za mieszkanie. Więc wiecie, ten Instagram i ten YouTube i może też te filmy na telewizorze, to nie pokazują tak naprawdę takiego prawdziwego życia, bo jednak jak tutaj imigrujesz, i myślę, że nie tylko chodzi o Stany Zjednoczone, chodzi też o Anglię, chodzi o innych krajach, nawet to chodzi, kiedy imigrujesz z Ukrainy do Polski. Ty musisz wiedzieć, po co tutaj jechać. Jeżeli jedziesz tutaj, bo myślisz, że wszystko będzie, wiecie, jak w filmach, to nie będzie tak jak w filmach. Najgorszy błęd, który popełnia imigrant, kiedy on po prostu się przeprowadza z jednego kraju do drugiego albo z jednego miasta do drugiego, to że on ma jakieś oczekiwania. Nie trzeba mieć żadnych oczekiwań. Jeżeli ty masz jakieś oczekiwania od kraju albo od kogoś, to będziesz rozczarowany prawdopodobnie w 100% wypadków. Ja kiedy miałem na przykład oczekiwania od Warszawy jakieś, ja byłem najpierw rozczarowany, ale później się zakochałem w Warszawie. Też miałem jakieś oczekiwania od Nowego Jorku, byłem kompletnie rozczarowany, to było nie to, co ja chciałem. Jeżeli też jedziesz tutaj, aby po prostu mieszkać w polskim społeczeństwie, pracować dla Polaków i wiecie, Po prostu nie uczyć się angielskiego tak naprawdę, bo może jesteś trochę już starszą osobą, to ja też tego nie bardzo polecam. Ja jakby nie osądzam tych ludzi, ale dla mnie nie jest bardzo zrozumiałe, kiedy na przykład Rosjanie są na Brighton Beach i oni naprawdę mają tam jak wszystko ZSSR, czyli Związek Sowieckich, Radzianskich, wiecie, o czym mówię. Oni tam naprawdę mają wszystko tak jak w latach 90. Ktoś bardzo głośno jechał. Oni tam naprawdę mają tak jak w latach 90. Ja tego nie rozumiem. Też w Chicago jest bardzo dużo osób, które przywieźli ze sobą swoją kulturę i tak naprawdę nie spróbują się integrować w społeczeństwo. Mi się wydaje, że to jest jeden z takich podstawowych błędów i który może doprowadzić do tego, że po prostu nie będziecie lubić Stany Zjednoczone, bo będziecie mówić, że o, tutaj jest gorzej albo coś, będziecie wokół Polaków, że tutaj sami Polacy. Nie, Amerykanów w Stanach jest więcej niż Polaków. Możecie mi to uwierzyć. Ale widziałem takich Polaków, którzy mówili, że o, w Chicago jest więcej Polaków niż Amerykanów. Nie, to nie jest prawda. I wiecie, ja jestem za tym, aby, bo wiecie, emigranci mogą pomóc ci i tak dalej, ale dalej musisz się po prostu integrować w społeczeństwo. I ja po prostu widziałem bardzo dużo Polaków albo Rosjanów i Ukraińców, którzy narzekali na Stany Zjednoczone i mówili, o, że tutaj nie jest to albo nie jest tamto, ale nadal zostają w Stanach Zjednoczonych i nie wracają do domu. Dla mnie to jest po prostu coś nie do osiągnięcia, niezrozumiałe. Po prostu też są osoby, które mówią, że tutaj jest źle, ale wchodzą do siebie na Instagramie i robią filmiki o tym, że tutaj jest dobrze, może po prostu ktoś nie chce wracać, bo za dużo myśli o tym, co inni będą myśleć, że on wrócił, że on się podał. Ja mam taką koleżankę, która tutaj mieszkała i ona chodziła tutaj do szkoły i ona mieszkała przez bardzo długi czas i wróciła do Polski. I też na przykład ona nie mogła za bardzo znaleźć tutaj pracy, jaką ona chciała znaleźć, i wróciła do Polski i miała te same problemy. Więc mówię o tym, że gdzie nie jedziesz, zawsze ze sobą bierzesz siebie. Nikt ci nie, prawdopodobnie w Stanach mało kto ci w czymś pomoże, może i na jakimś początku, ale musisz ogarnąć wszystko sam i nikt za ciebie nic nie będzie robił. Wiecie, ja nie mówię, że ja za dużo robię, ale na przykład ja pracuję 6 dni w tygodniu, ja mam jeden dzień wolnego i później nagrywam filmiki na YouTube, albo idę na siłownię, albo idę na zajęcia i ty, jeżeli ty po prostu pracujesz i przychodzisz do domu, nieważne ile ty pracujesz, 6 dni albo 6, 7 dni w tygodniu i nie robisz coś na przykład dla swojej przyszłości, to no Stany ci w tym nie pomogą. Nadal będziesz pracował na tej pracy, może zdobędziesz jakąś lepszą. Musisz naprawdę walczyć o swoje. Tutaj jest większa konkurencja, zaczynając od wszystkiego, nie wiem, zaczynając od tym, że na siłowni więcej osób, którzy są w sportowaniu albo na zajęciach z hip-hopu są osoby z całego świata, które tutaj przyjeżdżają i tańczą jak wiecie, nigdzie na świecie. I kończąc o tym, że tutaj jest bardzo dużo biznesów, bardzo dużo YouTube kanałów, jest bardzo wielka konkurencja na przykład na social media. Konkurencja jest bardzo wszędzie i naprawdę musisz, nie mówię, że musisz być wybitny, ale musisz pracować nad sobą, żeby jednak ogarnąć ten swój American Dream. Jeżeli nie jesteś na to przygotowany, jeżeli chcesz mieć takie bardziej podstawowe życie, ja uważam personalnie, że w Polsce, Polska oferuje takie bardziej podstawowe życie. Ja uważam, że w Polsce, w Europie uważam, że nie będziesz mógł upaść tak na dół, jak możesz upaść tutaj na dół, bo tutaj jednak państwo nie za bardzo ciebie zabezpiecza. Tutaj możesz naprawdę bardzo wysoko latać, jak to się mówi, możesz zrobić jakiś swój biznes i naprawdę jeżeli masz wysokie ambicje, to tutaj możesz przyjeżdżać. Ale też ja chcę znowu powtórzyć, że ja jestem 23, ja mam 23 lata. Ja mówię z perspektywy osoby, która jest młoda. Ja wiem, że bardzo dużo osób ogląda mnie, które są starsze. Widziałem osób, które tutaj przyjechali, kiedy mieli 40 lat i osiągnęli sukces. Każdy też wybiera, jaki dla niego jest sukces. Moja mama przyjechała do Polski, kiedy miała 38 lat i ona, uważam, dla mnie jest bardzo dobrym przykładem jej, jak ona też osiągnęła swój sukces, na przykład w Polsce. Tak jest wszędzie. I wiecie, po prostu musicie wiedzieć, po co tutaj chcecie przyjechać. Jeżeli chcesz przyjechać po prostu, wiecie, zarobić pieniądze, też fajnie, okej, zarobisz pieniądze, to jest twój cel, wiecie, nawet ja uważam, że niepotrzebnie tutaj jechać, aby tylko zarobić pieniądze, ale okej, zarabiasz pieniądze, nie ma żadnych oczekiwań, jedziesz do domu, super. Ale jeżeli chcesz budować swoje życie, po prostu nie trzeba nic oczekiwać i możesz oglądać blogerów na YouTubie, możesz oglądać jakieś filmy, ale proszę was pamiętać o tym, że to nie wszystko może być prawdziwe i nie każda osoba chce dzielić się czymś złym, bo ja mogę tutaj teraz wyglądać takim... Znowu samolot leci, no tutaj ciągle samoloty latają, przepraszam bardzo. Bo jak mówię, ja mogę być tutaj na przykład teraz bardzo pozytywnym, ale to jest 10 minut z mojego życia. Ja mam w ciągu dnia bardzo dużo dobrych rzeczy, są niedobre rzeczy i nie bardzo dużo osób to pokazuje realne życie i po prostu mówię, że nie trzeba, jak to się mówi po rosyjsku, nie nada oczarować, żeby potem nie zaczarować. Więc to będzie tak naprawdę moje takie najlepsze pytanie, więc jeżeli masz jakieś oczekiwania, to po prostu albo zmień ich, albo po prostu skasuj ich, albo po prostu nie trzeba tutaj jechać, bo prawdopodobnie w 100%, w 90% wypadków będziesz rozczarowany, bo to nie jest to, czego oczekujesz. Zawsze to nie jest to, czego oczekujesz. Chciałbym dodać też, że ja bardzo czekam na wasze komentarze, czekam na wasze historie, co myślicie w ogóle o tym, że mieszkacie w Stanach, albo mieszkacie w Anglii, albo mieszkacie w Australii. Jeżeli ktoś z was chciałby podzielić się takim swoim doświadczeniem, ja będę bardzo za to. Ja bym chciał też znaleźć taką osobę, z którą mógłbym nagrać może jakiś wywiad o tym, jak Polacy mieszkają za granicą, jeżeli ta osoba ma jakiś sukces. Bo nie chciałbym nagrywać z osobą, która jednak nie odniosła jakiś sukces albo jest nie bardzo zadowolona, bo ja bym chciał być bardziej takim pozytywnym człowiekiem i wiecie, mówić wszystko, co jest realnie, ale jednak Też dawać jakąś nadzieję i wiarę, jeżeli na przykład chcecie coś w emigracji, albo chcecie, wiecie, przyjechać tutaj turystycznie, albo chcecie pojechać do jakiegoś innego kraju. Ja bym chciał po prostu dawać więcej wiary i że wszystko jest możliwe, wszystko się uda, jeżeli po prostu wierzycie w siebie, ale nie tylko wierzycie w siebie, jeżeli przynajmniej coś dla tego robicie. Ja jestem Artem, dziękuję serdecznie wam za to, że byliście ze mną. Bardzo proszę was, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym filmiku. Na razie, pa!